Siemanko, dzisiaj Ci pokażę, jak usunąć błąd typu Could not create a Java Virtual Machine, tak jakoś tak. To tak, wchodzimy w start, mój komputer, właściwości, zaawansowane, zmienne środowiskowe. Klikamy nowe, teraz wpisujemy Java Options, a tam pokażę wam tutaj. Tutaj XM, nie, XM, X, 12M. Klikamy OK. I teraz nie powinniśmy mieć żadnego problemu z uruchomieniem Minecrafta. Czyli jak widzicie, wszystko ładnie działa. Dobra, łapkujcie, oceniajcie, subskrybujcie, narka.